Istnieje obawa, że tak kibice tak szybko nie wrócą na stadion, bo będą się bali po prostu dużych skupisk ludzkich?
Ja myślę, że, że nie. Jeśli społeczeństwo przechodziło już dużo takich prób, bo kiedyś i, i grypa, i malaria, i dużo, dużo innych było wirusów, aczkolwiek mam nadzieję, że to przejdziemy wspólnie, że nasze służby po prostu, czy to w Polsce, czy na świecie, wynajdą jakiś specyfik na to, szczepionkę i po prostu przestaniemy się tego bać. No, wydaje mi się, że my musimy po prostu wrócić do codziennego życia, no inaczej sobie tego nie wyobrażam. A myślę, że, że społeczeństwo na tyle też jest spragnione tego sportu, bo ja już tutaj nie mówię tylko o, o speedwayu, ale o, o całym sporcie, że, że wrócą i to wrócą z uśmiechem na twarzy, bo my sami nie możemy się doczekać i nie wyobrażam sobie, żebym ja nie miał kontaktu później z innymi ludźmi. Teraz oczywiście musimy się trzymać tych zaleceń, które służby medyczne czy rząd nam nakazuje, czy, czy pokazuje, co mamy robić, ale jak jeśli to już wszystko minie, to wracamy szybciutko na stadiony i bawimy się wszyscy razem.
Bo żużel bez publiczności to jest trudny do wyobrażenia i tak naprawdę takiego scenariusza to nawet nie rozpatrujecie.
Nie, no my to robimy właśnie dla kibiców, tak? No nie robimy dla siebie, nie jesteśmy garstką szejków, żebyśmy po prostu się tutaj bawili i tylko dla nas jeździli ci zawodnicy. My po prostu robimy to, co kochamy i robimy to dla publiczności, dla tych, którzy przychodzą i też to kochają. A więc nie wyobrażam sobie, aby speedway i każda inna dyscyplina sportowa była po prostu bez udziału publiczności. To po prostu my jesteśmy dla nich. Ci ludzie tego to właśnie kochają, z tego względu to kochają, a więc no, to jest takie koło zamknięte, a więc no nie, nie wyobrażam sobie.